Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Majówka na Śląskim. Czas na szpil. Do meczu z Lechem drużyna Ruchu przygotowuje się po wygranej nad Śląskiem Wrocław. Dla niebieskich było to pierwsze wyjazdowe zwycięstwo w tym sezonie.
No, myślę, że za długo czekaliśmy, ale najważniejsze jest to, że w końcu wygraliśmy. Myślę, że na pewno wszystkim było potrzebne to zwycięstwo, zarówno nam, zawodnikom, jak i kibicom, którzy cały czas nas dopingują i wspierają, i myślę, że jest to dobry prognostyk. Obyśmy teraz poszli tym razem za ciosem i w następnym meczu też powalczyli i zdobyli te 3 punkty.
No, jesteśmy zadowoleni z pracy, którą wykonaliśmy i z wyniku, który przywieźliśmy z Wrocławia, ale tak jak zawsze po każdym meczu podsumowaliśmy go poniedziałkową odprawą i już od tego dnia zaczęliśmy przygotowania pod kątem gry z Lechem Poznań. Wiemy, jaki przeciwnik przyjeżdża. Myślę, że też kolejne duże wyzwanie, na które będziemy gotowi.
Jesteśmy gotowi, żeby w piątek wyjść znowu na pełnych obrotach i z równą intensywnością tak samo zagrać i oby to wystarczyło na 3 punkty.
No, czekaliśmy na to zwycięstwo, dlatego też myślę, że piłkarze też poczuli taki dodatkowy zastrzyk pozytywnej energii, co też przekłada się na pracę, na intensywność na zajęciach, ale myślę, że tu nie trzeba nikogo też zachęcać, bo mamy tak naprawdę kilka tygodni do końca sezonu. Przyjeżdża przeciwnik, który jeszcze niedawno też był mistrzem Polski i zespołem, który każdego roku walczy o najwyższe miejsca i trofea, więc myślę, że tu nie trzeba nikogo zachęcać. Przede wszystkim zachęcamy kibiców, żeby pomimo majówki i każdy pewnie gdzieś chce dobrze spędzić czas. Zapraszamy oczywiście na stadion do Kotła Czarownic i na dobre spotkanie z Lechem.
We Wrocławiu niebiescy zagrali bez kilku podstawowych zawodników. Zabrakło kontuzjowanych Patryka Sikory i Roberta Dadoka, a z powodu choroby nieobecny był Patryk Stępiński.
Sytuacja kadrowa nie jest jeszcze optymalna i dopiero myślę, że w piątek pewnie do południa będzie decyzja, jakim składem rzeczywiście rozpoczniemy. Część zawodników będzie do ostatnich chwil walczyła o to, żeby wystąpić w piątkowym spotkaniu, ale no to już raport medyczny pewnie w piątek powie nam, kto będzie dostępny.
Żaden z zawodników Ruchu nie pauzuje za kartki. Powiększyło się natomiast grono zagrożonych. Do Kacpra Michalskiego, Patryka Stępińskiego i Szymona Szymańskiego dołączył we Wrocławiu Michał Feliks.
Przed niebieskimi kolejne spotkanie z rywalem, który walczy o tytuł mistrza Polski. Na 4 kolejki przed końcem sezonu Lech traci do liderującej Jagiellonii 4 punkty. Lech prowadzony od grudnia przez trenera Mariusza Rumaka zdobył w tym roku 19 punktów. To trzeci największy dorobek w ligowej stawce. Zespół z Poznania może się również pochwalić najlepszą defensywą w 2024 roku. Lech stracił wiosną tylko 9 goli, a co ciekawe, wszystkie w meczach wyjazdowych. W tej najważniejszej klasyfikacji ligowej tabeli poznaniacy są wiceliderem i tracą 4 punkty do Jagiellonii. Przed tygodniem drużyna z Wielkopolski nie wykorzystała szansy na zniwelowanie tej straty, tylko remisując przed własną publicznością z Cracovią.
No, na pewno bardzo jakościowa drużyna, wiele, wiele bardzo dobrych piłkarzy. Na pewno topowa drużyna w Polsce, ale tak samo taką drużyną był Śląsk, więc myślę, że nie ma różnicy, jakie tam nazwiska, jacy piłkarze i co to za drużyna. Dla nas cel się nie zmienia, niezależnie kto do nas przyjeżdża. Myślę, że będzie to ciężki mecz na pewno, ale jeśli zagramy swoje, tak jak we Wrocławiu do tej 80 którejś minuty, to myślę, że będzie dobrze.
No, w ostatnim czasie mierzyliśmy się czy to z Pogonią, czy z Widzewem, które grają podobnym ustawieniem. Oczywiście pewne zmienne są i Lech też w swoim graniu czy ustawieniu ma powtarzalności już związane też również z poprzednimi latami. Oczywiście tam zachodzą cały czas jakieś mniejsze czy większe zmiany. Na pewno zespół, który ma bardzo dużo jakości i to nie tylko mówimy o podstawowej jedenastce, ale również o składzie, który może pojawić się jako ci zmiennicy. Dzisiaj tak naprawdę też jeszcze nie wiemy, jakim składem może wyjść Lech, więc będziemy przygotowani na każdą opcję i najważniejsze to, żeby samemu dobrze się przygotować, oczywiście być odważnym, być kreatywnym, dobrze szczelnie bronić, czy choćby tak jak w ostatnim meczu, jak trzeba, to wychodzić z kontratakami i finalizować je w taki dobry sposób, jak to zrobiliśmy ostatnio, wykazać się skutecznością i w jednym, i w drugim polu karnym i wygrać spotkanie.
Frekwencja to coś, z czego jako klub i cała niebieska społeczność możemy być dumni. Pod tym względem Ruch to zdecydowanie krajowa czołówka. Domowe mecze Ruchu z wysokości trybun oglądało już w tym sezonie ponad 280 tysięcy widzów, dzięki czemu możemy się pochwalić czwartą, najwyższą średnią frekwencją w PKO BP Ekstraklasie. Przypomnijmy, że na początku rozgrywek fani niebieskich zapełniali stadion w Gliwicach. Drzemiący w społeczności potencjał został uwolniony w październiku, gdy Ruch przeniósł się na Stadion Śląski. Średnia frekwencja notowana w Kotle Czarownic przekracza aż 23,5 tysiąca, a to daje trzecią pozycję w ligowej stawce.
No, myślę, że jest to niesamowita sprawa, patrząc na to, w jakim miejscu w tabeli jesteśmy. Myślę, że to pokazuje skalę naszych kibiców i jaką jesteśmy drużyną pod tym względem.
Najlepszą w Polsce oczywiście. Myślę, że pokażą to kibice na każdym kolejnym meczu, pomimo tego, jak wyglądają nasze wyniki i mogę tylko zagwarantować, że dla nas jest to wielkie wsparcie i na pewno wiele nam to daje.
Mieliśmy już w tym sezonie 3 mecze i dwa około 40 tysięcy osób, które się pojawiło i mecz z Widzewem, który no wiadomo, był tym rekordowym. Przyjeżdża na pewno atrakcyjny przeciwnik, więc dlatego tym bardziej zachęcamy, żeby wiemy, że jesteśmy w czołówce, jeśli chodzi o frekwencję na stadionie, ale myślę, że też i pora, piątek, wieczór i też dni wolne od pracy. Myślę, że też dobry czas, żeby przyjść i wspierać nas w tych ostatnich kolejkach. Dlatego też zachęcamy każdego do przyjścia na stadion i do tego, żeby z trybun na żywo oglądać mecz z Lechem.
Do zaproszenia trenera oczywiście się przyłączamy. Wy również zaproście rodzinę, przyjaciół czy znajomych i w piątek wszyscy widzimy się w Kotle Czarownic. Co wydarzy się w 31. kolejce PKO BP Ekstraklasy? Popatrzmy na terminarz tej serii gier. Zanim piłkarze Ruchu i Lecha wybiegną na murawę Stadionu Śląskiego, pod Wawelem Cracovia zmierzy się z Górnikiem. W sobotę ŁKS zagra ze Śląskiem, Zagłębie z Rakowem, a Stal z Jagiellonią. W niedzielę Widzew pojedzie do Grodziska Wielkopolskiego, walcząca o utrzymanie Korona podejmie Piasta, a następnie Legia zmierzy się z Radomiakiem. W poniedziałek finalista Pucharu Polski Szczecińska Pogoń zagra na własnym terenie z Puszczą.
No to jadymy ze konkursem. Napiszcie w komentarzu, w której minucie padnie pierwszy tor we szpilu z Lechem. W to trafi dostanie od nas bon o wartości 100 zł do wykorzystania w naszych strefach kibica. Widzimy się w piątek na Śląskim. Czas na szpil!
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences. Get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same, no. Forecast Eli, baby. Time out, right out, you can let them hate me. Getting love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.